Jeżeli ty przez cały najbliższy tydzień chciałbyś dostawać w szkole same dobre oceny, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie porozmawiamy sobie na temat nadchodzących zmian, nowej aktualizacji, darmowego skina i naprawdę jeszcze więcej. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. A jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do nadchodzących zmian. I jedną z takowych nadchodzących zmian jest to totalnie nowy wygląd wszystkich zakładek Fortnite'a i no będzie on wyglądał mniej więcej w sposób taki, jak teraz widzicie na ekranie. Generalnie no wszystko się tutaj totalnie zmienia i wygląda to troszeczkę jak właśnie taki wygląd z, można by powiedzieć, że jakiegoś telefonu, ale no tak czy siak wygląda to całkiem przyzwoicie i ma to się pojawić jeszcze w tym sezonie, ponieważ jest napisane, że albo będzie to właśnie w tej aktualizacji, która nadchodzi, albo w następnej, która pojawi się za jakieś 2 tygodnie. No i właśnie przechodzimy teraz do tej nowej aktualizacji, która tak naprawdę pojawi się już dnia jutrzejszego. Aktualizacja oznaczona jako 26.20, bo właśnie tak będzie oznaczona, wprowadzi nam bardzo dużo zmian. Między innymi mamy oczywiście wreszcie możliwość odblokowania właśnie Ahsoki Tano, no i oczywiście po tym update'cie już będzie to po prostu możliwe, wraz przy okazji z jej nagrodami, które będą oczywiście do odblokowania, w tym między innymi na przykład jakiś kill-off, lotnia, no i generalnie wszystkie te nagrody poznamy właśnie no już tak naprawdę po tej aktualizacji. Przy okazji mamy właśnie do gry czysto powrót mieczy świetlnych, także akurat myślę, że jest to również bardzo ciekawa, jak i również przyzwoita informacja. Zapewne będą to również te miecze świetlne, które ostatnio były, czyli z takimi dodatkowymi mocami, gdzie na przykład możemy kogoś odepchnąć, bądź też rzucić, że tak powiem, no uznajmy tam chyba kamieniami z czerwonego miecza, także to właśnie również powinno się pojawić. Mamy przy okazji, moi drodzy, tak zwane toggle zoom DMR, czyli po prostu DMR, w którym będziemy sobie mogli przybliżać w przeciwnika. Następnie mamy tak zwane specjalne zadania właśnie Karpaczka, czyli po prostu postaci z karnetu bojowego i właśnie jego mają się pojawić następne zadania migawki, gdyż tak naprawdę co update otrzymujemy właśnie jakieś po prostu zadania migawki. Na przykład dostaliśmy już Nolana Fortuny, Prędkiej Peperycji, no i teraz będzie to właśnie Karpaczek. Następnie mamy oczywiście nowe perki, czyli coś, co pojawia się raczej co aktualizację. Jakie to będą perki, nie mam absolutnie pojęcia. Przy okazji mamy właśnie tak zwany pakiet do levelowania i generalnie no to mniej więcej polega to na tym, że jak to kupicie, to w tym pakiecie możecie wbić około 20 bądź też 30 poziomów. Po prostu, no bo to tak się w sumie nawet nazywa, Level Up Pack. Mamy przy okazji V-Bucks Quest Pack, czyli no najprawdopodobniej będzie to tak, że jak to kupicie, dostaniecie specjalne wyzwania i za ich wykonywanie będziecie zdobywali V-dolce, także no to też się zazwyczaj, że tak powiem, pojawia. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie Przeniesienie do skarbca broni z My Hero Academia, czyli między innymi Deku Smasha i z tego co wiem, to ta druga broń, czyli ta taka lodowa pięść Todorokiego, ma chyba dalej pozostać do końca sezonu, choć nie jestem do końca pewien. No i przy okazji poznamy właśnie październikową ekipę. No ale to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ mamy jeszcze troszeczkę tych informacji. Między innymi, moi drodzy, dostaliśmy informację na temat tego, że właśnie w tej aktualizacji balony, jak i również prezenty urodzinowe zostaną oczywiście też dane do skarbca, no i zakończą się szóste urodziny Fortnite'a. Także póki jeszcze możecie, to odbierzcie sobie właśnie też te darmowe nagrody właśnie z po prostu urodzin Fortnite'a, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i przy okazji mamy również, moi drodzy, to, że pojawią się również, że tak powiem, nowe skiny w plikach gry. No i właśnie tutaj, jeżeli jesteśmy już przy tych skinach, to mamy jedną z ważniejszych rzeczy, czyli darmowego skina. I generalnie, moi drodzy, no to jakiś czas temu otrzymaliśmy informację, że właśnie w przeciągu dosłownie tygodnia, bądź też dwóch, ma pojawić się nowa akcja Odwróć Znajomego i właśnie w tej akcji będziemy mogli odblokować skina Rogu Madcapa, przy okazji z plecakiem, sztandarem, emotką, kilofem, jak i również graffiti. No i właśnie najprawdopodobniej pojawi się to po tej aktualizacji, bądź też jeszcze po następnej mniejszej i właśnie wtedy już to Odwróć Znajomego po prostu będzie dostępne. No i oczywiście przypomnę wam jeszcze szybciutko wyzwania, tak jakby ktoś na przykład nie oglądał poprzednich filmów, to jest m.in. stwórz połączenie z wybranym znajomym, zagraj jeden mecz w Fortnite z wybranym znajomym, 6 razy zajmij top 10 z wybranym znajomym, wyeliminuj łącznie 45 przeciwników z wybranym znajomym i wbij łącznie 50 poziomów właśnie z wybranym znajomym. No i tutaj chodzi mniej więcej o to, że musicie wbić wy na przykład 20, wasz znajomy 30 i wtedy skończycie ostatnie zadanie, ponieważ w ostatnich akcjach Odwróć Znajomego, no mniej więcej działało to tak, że musicie obaj wbić po 50 poziomów, a tutaj musicie łącznie wbić 50 poziomów, także no myślę, że akurat to jest takie ułatwienie i no będzie to o wiele przyjemniejsze. No i oczywiście Fortnite również przyznaje skiny właśnie z tak zwanej akcji Odwróć Znajomego 2.0, czyli możecie zdobyć skina Xandera totalnie za free, więc myślę, że całkiem akurat spoko i no, myślę, że dużo osób już go tak naprawdę dostało i też po tej właśnie aktualizacji pewnie jeszcze jakieś osoby, co go nie dostały, to najprawdopodobniej no właśnie ten Xander na ich konto zostanie przyznany. Także cały update'ik według mnie zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie i osobiście wydaje mi się też, że dostaniemy jakieś nowe skiny ze Star Warsów do sklepu z przedmiotami, jakie dokładnie no nie mam absolutnie pojęcia, lecz wydaje mi się, że coś na pewno z nowych skinów Star Warsowych się pojawi, no i definitywnie stare skiny ze Star Warsów również powrócą, także jeżeli właśnie wy polowaliście na któregoś z nich, to możecie się spodziewać, że właśnie przy tym update'cie właśnie to powróci, ponieważ właśnie po tym update'cie do odblokowania będzie no Ahsoka Tano, czyli skin z serii Gwiezdnych Wojen, więc definitywnie właśnie będzie to update, który bardziej będzie można określić jako update Star Warsów, także właśnie tak to wygląda. No i oczywiście mogą się pojawić jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy, których nie wymieniłem tutaj na liście w dzisiejszym materiale.
Ponieważ Fortnite bardzo często lubi zaskakiwać, więc oczywiście zobaczymy dokładnie, jak to będzie się wszystko prezentowało. No i definitywnie po tej aktualizacji otrzymacie jakiś kolejny film, gdzie wam powiem dokładnie, co zostało dodane w tym update'cie. No i to by było już tak naprawdę na tyle. Jeżeli chodzi o ten odcineczek, subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić definitywnie kolejnych nowości ze świata Fortnite. No a jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Tak samo również, jeżeli będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodem, czyli oczywiście hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która kodzik hexokod ma wpisany, ponieważ mega mnie właśnie tym wspieracie. No i generalnie, jeżeli obejrzeliście ten film do końca, w komentarzu możecie napisać aktualizacja i wtedy będę wiedział, że obejrzeliście film do końca. Postaram wam się również przypiąć serduszko, także no myślę, że naprawdę całkiem, ale to całkiem przyzwoicie. Więc oczywiście miłego dnia bądź też wieczoru, bo nie wiem, o której to oglądacie, nie mam absolutnie pojęcia. No i oczywiście, moi drodzy, powodzenia w szkole. To generalnie to troszeczkę słabo, jak oglądacie to przed szkołą. No ale tak czy siak to powodzenia. Teraz nowy tydzień niestety, więc no właśnie tak to wygląda. No i raczej myślę, że dużo osób po prostu tam nie chce w sobie nawet wracać, ale <laughs> no, tak to mniej więcej wygląda. No dobra, już nie będę wam, że tak powiem, tutaj przypominał o szkole. No, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Ja byłem hexo, piąteczka. Chtrz. Dobra, było. No.